Dzisiaj jest siedemnastego kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jest to wiadomość prywatna do wszystkich wolnych ludzi uwolnionych z Matrixa, suwerenów, suwerenek, dobrodziejów, dobrodziejek, wszystkich plemion słowiańskich rozsianych po całym świecie i po całej galaktyce, a także sędziów pokoju, prokuratorów pokoju i wszystkich pozostałych pracowników pokoju. Zdrawiam wszystkich serdecznie. Teraz krótko chciałem szybko przekazać, że <clears throat> skundlony bandyta międzynarodowy, którego macki sięgają nawet poza U E, poza U E, groźny bandyta, polski groźny bandyta międzynarodowy, Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, dziesięcioletni pracownik korporacji prywatnej znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Jeszcze raz powtórzę. Sąd Rejonowy Wydział Pierwszy Cywilny Wrocław jest bardzo groźnym przestępcą i imię, jakie ta przestępcza organizacja miała i ma, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, zostało zhańbione skutecznie już od ponad pięciu lat poprzez bandytę międzynarodowego, który jest pracownikiem tej korporacji prywatnej przestępczej, i ta organizacja nie oczyściła się z tego skundlonego, parszywego bandyty groźnego międzynarodowego Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. Doprowadziło to do tego, że państwo polskie jako instytucja, jako korporacja, jako całość nęka mnie uporczywie po Europie już ponad pięć lat.
Jeszcze raz. Bandyta skundlony międzynarodowy Magdalena Druzgała-Szczepanik, Wrocław, takie miasto Wrocław, doprowadziła do tego, że całe państwo polskie nęka mnie uporczywie po całej Europie już ponad pięć lat. Więc głównym winowajcą jest skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała-Szczepanik-Kaliszewska, która już dziesięć lat jest pracownikiem przestępczej korporacji prywatnej znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, Pokój, Sekretariat sto sześćdziesiąt osiem. Ten nikczemny, podły i parszywy bandyta nie ma żadnych skrupułów i jest cyniczny. Na przestrzeni ponad pięciu lat jest to moim doświadczeniem. Otóż państwo polskie nęka mnie uporczywie już ponad pięć lat i chcą mnie pojmać i zrobić mi kuku albo krzywdę, albo coś złego w jakiejś takiej dziwnej lub podobnej postaci. Jak <clears throat> wiadomo, pojmanie przez państwo polskie jest nieciekawe w większości przypadków, bo nigdy się to dobrze nie kończy, a można stracić życie. Są przypadki od ośmiu lat, gdzie ewidentnie bliskie spotkanie trzeciego stopnia z organizacją typu państwo polskie kończy się śmiercią, trwałym kalectwem, pobiciem, wieloletnimi traumami, stresami i tak dalej, i tak dalej. Akurat tutaj <clears throat> w tym przypadku jest tak, że za trzy tygodnie będzie proces uroczysty. No, może użyłem złego wyrazu. Będzie uroczystość koronacji nowego króla na głowę państwa. Jeszcze raz. Za około trzy tygodnie odbędzie się duża, huczna uroczystość, gdzie, tak można powiedzieć, nowy król jest koronowany i zaprzysiężony na bycie królem i objęcie urzędu głowy państwa, tak można powiedzieć, czyli zasiadania na tronie królewskim. Więc to będzie <clears throat> już niedługo. <clears throat> Już jakiś czas temu, jak część się domyśla, był pogrzeb królowej matki. Był pogrzeb. Królowa długo żyła na tym ziemskim padole, ale już odeszła. A około rok wcześniej odszedł także mąż królowej. Więc tak to po prostu się wydarza. To teraz będzie właśnie koronowanie młodego króla na jego urząd, na tron. Będzie duża uroczystość. A państwo polskie mnie w takich ważnych dla mnie momentach nęka uporczywie i chce mnie pojmać, złapać i mi zrobić kuku albo równie coś złego, czego sobie nie życzyłem nigdy, aby ktokolwiek mi robił coś złego. A tym bardziej, jeśli to jest jakaś mafijna instytucja używająca przemocy, mordująca i robiąca różne złe, podobne rzeczy. Magdalena Kaliszewska, jak do tej pory, Druzgała Szczepanik, używa, jak zauważyłem, wobec mnie strategię po trupach do celu. Nie bierzemy jeńców, siła, przemoc z buta i nie szanujemy innych, idziemy do swojego celu przebojem. Dlatego też się okazało, że państwo polskie jako całość to organizacja wysoce przestępcza, ponieważ w tych właśnie trzech ważnych dla mnie okresach życia państwo polskie ani na pół milimetra nie odpuściło mi. Więc to jest dla mnie jednoznaczne i mam swoje zdanie na ten temat. Część z Was się mo- może mniej lub bardziej domyślać. Dlatego też nie będzie teraz inaczej, że w takim ważnym momencie dla mnie jak zaprzysiężenie nowego króla do tego urzędu, aby sprawować władzę jako król w królestwie, państwo polskie nie odpuści mi i będzie próbowało mnie złapać i dalej mnie nękać uporczywie, tak jak to robiło do tej pory.
W związku z tym, drodzy wolni ludzie, wnioskuję o wydanie kary śmierci dla tego parszywego, skundlonego bandyty wszechczasów międzynarodowego sądowniczego Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. Gdyż jak ona nie ogarnia siebie, albo nie ogarnia rzeczywistości, albo nie bierze pod uwagę różnych czynników, które wypadałoby wziąć pod uwagę, no to, no to kara śmierci byłaby tutaj najlepszym rozwiązaniem. Dlatego bandyty, pracownika sądu. Mam nadzieję, że to wybrzmiało i zostało zrozumiane. Wiadomo, że pogrzeb króla to jest cała uroczystość i następne różne uroczystości związane na przykład z pogrzebem króla lub królowej lub koronacją króla, następcy. To jest coś wyjątkowo ważnego. I w takich szczególnych okresach jeden skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy, pracownik sądu, pracownik zwykłej rejonówki we Wrocławiu, nęka mnie uporczywie pięć i pół roku po świecie. Jest bezkarny. Państwo polskie wie o tym, że ma bandytę na swojej liście płac i nic z tym nie robi. Dlatego kara śmierci dla tego parszywego bandyty i dla wszystkich, którzy uczestniczyli czynnie, aby mnie pojmać, nękać i wydawać różne decyzje, wyroki, postanowienia, ekspertyzy i diabli wiedzą co jeszcze przeciwko mnie w jednym celu, aby mnie pojmać i kryminalizować i mi zrobić kuku. Kara śmierci dla nich wszystkich. Dziękuję.